Zapraszam Was dzisiaj na zwiedzanie z nami Puerto de la Cruz, czyli jednego z najbardziej znanych i popularnych kurortów turystycznych właśnie na Teneryfie, w północnej części Teneryfy. Zaczynamy nasze zwiedzanie od centralnego miejsca, czyli Plaza del Charco. Było to miejsce tutaj spotkań Kanaryjczyków, no i dzisiaj też jest jakby takim centrum miejscowości. Zobaczcie. Za nami jest ocean, zaraz sobie pójdziemy w tamtą stronę.
Nasze zwiedzanie zaczęliśmy od Plazy del Charco. Tutaj na mapie znajduje się ona pod numerem pierwszym. Następnie przeszliśmy pod dwójeczkę na Plaza de Europa i tam podziwialiśmy ocean. Stamtąd udaliśmy się do Plaza de la Iglesia, czyli tego takiego głównego placyku z kościołem. A potem udaliśmy się do um, punktu widokowego Mirador Punta del Viento z widokiem na plażę San Telmo.
Jesteśmy teraz w Plaza de, na Plaza de Europa w Puerto de la Cruz. Zobaczcie, jak wieje. Naprawdę chcę głowę urwać. Tam, gdzie mamy hotel w Costa Adeje, niedaleko Los Cristianos, była przepiękna pogoda, czyste niebo i zresztą codziennie tak jest. Natomiast tutaj przyjechaliśmy do Puerto de la Cruz. Jest, też jest słońce, bo świeci słońce, natomiast jest dużo więcej chmur, zresztą one też tam w górach się utrzymują. No i tutaj no, totalnie wieje, zobaczcie. Dla mnie absolutnie Costa Adeje na plus, jeżeli chodzi o pogodę, jeżeli komuś oczywiście wiatry nie przeszkadzają, no to jak najbardziej polecam tą miejscowość. Natomiast no, my już tutaj jesteśmy czwarty raz na Teneryfie i zawsze tak jest w Puerto de la Cruz, że wieje. Może mamy pecha, może tak trafiliśmy. Generalnie no, na plażowanie to nie jest dzisiaj pogoda, absolutnie jest po prostu chłodno przez ten wiatr. Natomiast tam w Costa Adeje normalnie codziennie leżymy na plaży, jest po dwadzieścia sześć stopni. Nawet jeśli wczoraj był lekki wiatr, to on kompletnie nie przeszkadzał w tym, żeby, żeby się kąpać. Jesteśmy tutaj w styczniu, mamy podgrzewany basen, to prawda, natomiast ludzie kąpią się w oceanie codziennie, więc no, warunki są. Tutaj, szczerze mówiąc, do wody bym nie weszła. Tutaj też w Puerto de la Cruz jest um, taki kompleks basenowy Lago Martianez, który został zaprojektowany przez artystę tutaj kanaryjskiego. Przepiękny ten kompleks, kompleks basenowy z wodą z oceanu. Został naprawdę przepięknie zaprojektowany. Jest tam cała infrastruktura, jeżeli chodzi o i restauracje, leżaki, bary. Miejsce takie do wypoczynku właśnie tutaj w Puerto de la Cruz.
Podjedziemy później na punkt widokowy, to, to Wam z góry to pokażemy. Nie będziemy na pewno tam wchodzić, jak byliśmy na Maderze, to właśnie w podobnym kompleksie byliśmy, tworzonych pośród właśnie skał wulkanicznych. Natomiast tutaj, jeżeli osoby przebywają właśnie w Puerto de la Cruz, który cieszy się, ten kurort cały cieszy się bardzo dużą popularnością w biurach podróży i jest tu też stosunkowo taniej niż właśnie na południu. Zresztą my zawsze jak szukaliśmy hoteli, to właśnie te tańsze opcje są zawsze Puerto de la Cruz, a drożej jest ogólnie w tej części Costa Adeje, Playa de las Americas. Tam jest po prostu moim zdaniem więcej słońca, natomiast pewnie i tutaj w Puerto de la Cruz jest też więcej do zwiedzania, do zobaczenia. Natomiast no, to wszystko zależy od tego, kto jaki rodzaj wypoczynku wybiera. To, co warto zobaczyć w Puerto de la Cruz, to na pewno centrum historyczne tego miasta, czyli ten plac, na którym się obecnie znajduje. Zobaczcie, ile tu jest budynków architektury kolonialnej, czyli typowo kanaryjskich budowli z drewnianymi balkonami. Zaraz sobie podejdziemy i pokażę Wam więcej. Tutaj też znajduje się na środku kościół. Jest przesłonięty drzewami, ale zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, jak tutaj jest e, uroczo. I jeszcze słychać, jak ptaki ćwierkają. Takie miejsce, żeby sobie usiąść, odpocząć. Patrzcie, jakie kolory żywe. A zaraz Wam pokażę z drugiej strony. Cały ten plac otoczony jest właśnie kanaryjską architekturą, takimi zabudowaniami w stylu kanaryjskim. Super miejsce do odpoczynku, do spaceru. Jak macie czas, to bardzo polecam usiąść sobie w jednej z kawiarni, wypić kawę. No niestety yy, czasu na to nie mamy, bo chcemy dzisiaj sporo rzeczy zobaczyć, a wyjechaliśmy późno, bo Marcin był na nocnym fotografowaniu nieba, więc yy, chciał się troszkę dłużej wyspać. I wyjechaliśmy po dziesiątej dopiero z hotelu, więc jesteśmy tutaj po dwunastej, jest już praktycznie dwunasta trzydzieści, także yy, Jeżeli macie cały dzień na to, żeby sobie pochodzić spokojnie, to bardzo polecam, bo jest tutaj bardzo klimatycznie. Natomiast my idziemy dalej. Zaraz dosłownie parę kroków za placem Iglesia, na którym przed chwileczką byliśmy, znajduje się przepiękny punkt widokowy Mirador de la Punta Viento, chyba tak się to dokładnie nazywa. Zobaczcie. No a tutaj mamy już tą starą dzielnicę za nami z przepięknymi zabudowaniami kanaryjskimi. Także tutaj warto też zrobić sobie spacerek tą promenadą wzdłuż.
Punktu widokowego Punta del Viento przeszliśmy spacerem w lewo wzdłuż morza do dzielnicy La Ranilla, która słynie z przepięknych, kolorowych domków, które na pewno zobaczycie na wielu widokówkach. Naprawdę warto tam podejść, bo ulica jest bardzo ciekawa i malownicza. A przemieszczanie się pomiędzy tymi wszystkimi punktami zajęło nam około dwudziestu do trzydziestu minut, więc wszystko jest naprawdę w zasięgu krótkiego spaceru.
Idąc w lewo od Plaza de Europa, dochodzimy do przepięknej, malowniczej uliczki, dzielnicy tak naprawdę La Ranilla, na której znajdują się takie słynne, kolorowe domki z wszystkich <laughs> widokówek, pocztówek i wielu instagramowych zdjęć. Naprawdę wygląda to bardzo uroczo. Zaraz przejdę i pokażę Wam dalszą część. Ta uliczka przypomina mi Funchal na Maderze, ponieważ też tam była właśnie taka artystyczna uliczka, która została <laughs> właśnie zaadoptowana przez artystów i oni malowali tam na ścianach piękne obrazy. No i stała się później taką popularną uliczką turystyczną. No i tutaj też jest bardzo, bardzo podobnie. Tu jest też taki placyk, na którym można też usiąść, napić się kawy.
Następnie z dzielnicy La Ranilla przejechaliśmy samochodem około dziesięć minut na punkt widokowy Mirador de la Paz. Rozpościera się stamtąd przepiękny widok na całe Puerto de la Cruz. Naprawdę warto tam podjechać, e, zwłaszcza że naprawdę nie jest to jakoś daleko.
Jesteśmy teraz na widoku, e, punkcie widokowym e, Mirador da Paz. E, Jest to punkt widokowy znany też e, pod nazwą, może można powiedzieć, Agaty Christie, ponieważ uliczka tutaj, e, ta obok, została nazwana jej e, imieniem. E, Mamy tutaj przepiękny widok na e, Lago Martianez, czyli te e, baseny. Zobaczcie, naprawdę super. Warto sobie tutaj podjechać. E, Samochód można zostawić zaraz przy, e, przy tym punkcie u góry widokowym, tak, i zrobić sobie po prostu e, zdjęcie albo po prostu popodziwiać przepiękne widoki. Tutaj zaraz e, obok punktu widokowego jest promenada, którą można się przespacerować i podziwiać sobie takie przepiękne widoki. Tam z tyłu na tak, takie większe klify. No a tutaj na Lago Mariance, czyli ten e, kompleks basenowy.
Będąc właśnie na tym punkcie widokowym, warto zobaczyć też słynne schody Agaty Christie. My niestety nie mogliśmy tego tak szybko zlokalizować i troszkę pobłądziliśmy. Natomiast tutaj pokazuję właśnie na mapie, jak można w ciągu kilku minut przejść do tych schodów. My jednak pojechaliśmy samochodem około minutę i od strony ulicy weszliśmy sobie na schody.
Kawałka Mirador da Paz to jest schody. Piękny jest malowniczego schody. To są schody, które ilustrują każdy stopień inna książka w jednej z powieści. Te schody, które widzicie za mną, to nie są zwykłe schody, piękne, kolorowe schody przedstawiające e, okładkę książki Agaty Christie. Każdy schodek e, to jest inny tytuł, inna książka powieści Agaty Christie. Agatha Christie e, przybyła tutaj do Puerto de la Cruz, e, kiedy miała, przeżywała swój ciężki czas po zdradzie męża i po śmierci matki. I właśnie w jednym z hoteli Taoro przechodziła rekonwalescencję, czyli wracała po prostu do swojego zdrowia, bo bardzo ją ta tragedia, te tragedie dotknęły. I też ten Mirador da Paz był inspiracją do napisania jednej z jej późniejszych powieści. Każdy stopień to inna powieść Agaty Christie.
I na tym kończymy zwiedzanie Puerto de la Cruz. Myślę, że najważniejsze miejsca zobaczyliśmy. Następnie pojechaliśmy do Santa de la Cruz oraz na słynną plażę La Teresitas i zapraszam Was do oglądania osobnego filmu na ten temat. A jeśli film Wam się podobał, był pomocny, zostaw proszę komentarz, polub. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, na mojego bloga oraz Instagrama. I dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do innych moich filmów.